Wałbrzych i kryptonim Rüdiger. Jesteśmy w centrum Wałbrzycha, pomnik górników, za nami Góra Parkowa. Z czym to jest związane? Jest to związane z dawnymi badaniami atomistycznymi, z laboratorium, które znajduje się tutaj za nami, prawdopodobnie znajduje się, bo nie jesteśmy do tego na sto procent pewni. Znajduje się w nieczynnych kopalniach, które zostały zlikwidowane gdzieś koło roku tysiąc osiemset trzydziestego szóstego. Były to cztery kopalnie, wyeksploatowane, nieczynne. W bardzo prosty sposób można było je przekształcić w pomieszczenia, które mogły być wykorzystywane do różnych celów, do produkcji zbrojeniowej, do badań na laboratoria. Co można powiedzieć o tym miejscu? Za nami jest także schron, schron, który był po części dostępny w latach powojennych i są na to relacje świadków. Ten schron częściowo jest w tej chwili też dostępny, akurat nie w tym miejscu, tylko w drugim liceum. Braliśmy udział w eksploracji tego schronu. Jest częściowo zbadany. Niestety tej części, która jest tutaj za pomnikiem górników, nie, nie eksplorowaliśmy i nie ma w tej chwili do, nie, do niego dostępu. Przejdziemy się na górę parkową, zobaczymy stamtąd, jak wygląda to miejsce, co ono sobą przedstawia i jak wygl-, po prostu jak można było ten temat tutaj zlokalizować i jak go tutaj wstawić. Jesteśmy na szczycie Góry Parkowej, pięćset metrów nad poziomem morza. Obok nas schronisko Harcówka, dawniej Schillenbaude. Jest to punkt centralny tego, o czym mówię i co się znajduje pod nami. Ciekawe jest jeszcze z jednego punktu. Mamy tutaj, powinniśmy mieć jakieś układy wentylacyjne do tych podziemi, których w tej chwili nie widać. Jest zeznanie pewnego świadka, który mówi o wentylacji w obie-, w obrębie schroniska Harcówka. Mamy zbiornik wody nieczynny stary, który znajduje się tutaj też w tym miejscu, obok zbiorników współczesnych. Mamy pewne oznakowania, które wskazują, że być może tu się znajdowały właśnie te podziemia, o których mówię. Jest to centrum Wałbrzycha, miejsce niepozorne z pewnego względu, ponieważ no, nikt by nie przypuszczał, że w centrum miasta można ulokować laboratoria o tak dużym znaczeniu, gdzie prowadzono prace badawcze nad atomistyką. Fajna, fajny kamuflaż, fajnie ukryty obiekt z dostępem dookoła z różnych placówek urzędów miejskich, szpital, policja, zaplecze logistyczne, zaplecze mieszkaniowe. Mamy, mamy łączność, mamy energetykę, mamy zaopatrzenie w wodę. Piękne miejsce na ukrycie obiektu.
Jesteśmy w następnym miejscu związanym z kryptonimem Rüdiger. Jesteśmy na stacji w Kamieńsku, dawniej, obecnie Jedlina Górna. Dlaczego to miejsce? Jest to pierwsza stacja za tunelem kolejowym łączącym Wałbrzych z Jedliną Zdrój, a dalej na kierunku na Kłodzko. Tunel kolejowy między Wałbrzychem, a konkretnie właśnie Kamieńskiem, a nie Jedliną, bo tu jest pierwsza stacja za tunelem, miał kryć według pewnych informacji obiekt o kryptonimie Rüdiger. Co to był za obiekt? Według informacji miała być to odnoga z, z jednego tunelu, dodatkowego tunelu, który, który wkrył w sobie centralę telefoniczną. Prowadzono prace poszukiwawcze, wiem o tym, mające zlokalizować ten obiekt, jednak nie udało się go znaleźć. Kilka lat temu eksploratorzy robili poszukiwania w sztolni, która się znajduje nad tunelem. Też nie odkryli niestety dalszych części obiektu. Sztolnia zakończona jest normalnie rząpiem, końcem jak gdyby szybu, który po prostu no, był w trakcie jakiegoś kopania niedokończony. Czy jest ten obiekt tutaj w tym tunelu łączącym Wałbrzych, Podgórze, Dietersbach dawny z Kamieńskiem, ze Steingrundem? Wiele na to wskazuje, że może być. Jaką on funkcję pełnił, czy to była centrala telefoniczna, nie wiemy. W każdym bądź razie wiemy, że po tej trasie przebiegała trasa kabla łączności specjalnej. A jeżeli była trasa kabla łączności specjalnej łączącej Wałbrzych z Riese, wiele na to może wskazywać, że w tym tunelu mogła być także awaryjna centrala telefoniczna. Ciekawa jest w ogóle sama trasa kolejowa, ponieważ jest to trasa, która łączyła Berlin z Wiedniem. Linia szczególna, planowano tu także fajne, ciekawe stacje kolejowe. Większość stacji posiada przejścia podziemne. Bardzo ciekawa, ciekawy obiekt do obejrzenia. Linia praktycznie w zaniku, miała być zamknięta. Polecam do obejrzenia i do przejrzenia tych właśnie stacyjek na tej trasie. Bardzo ciekawy obiekt. Za mną tunel kolejowy Wałbrzych, Podgórze, dawny Dietersbach, do Jedliny Zdroju, Kamieńsk, który pokazywaliśmy moment temu. Bezpośrednio za mną nitka, która się znajduje tunelu. W niej to właśnie mieściła się odnoga, która miała w sobie chować centralę telefoniczną o kryptonimie Rüdiger. Mamy tu drugiego Rüdigera. Z tematu właśnie, który poruszamy, będziemy pokazywać jeszcze inne. Druga nitka tunelu jest w tej chwili nieczynna, niewykorzystywana. Kolej nie wiem, jakie plany ma do tego, chciała to przejąć gmina Jedlina Zdrój. Wyszło inaczej, jest to dalej własność P K P.
Jesteśmy na stacji w Jedlinie Zdroju, dawne Bad Charlottenbrunn. Dlaczego akurat w tym miejscu? Jest to miejsce może nie związane bezpośrednio z Rüdigerem, ale jest to taki punkt węzłowy łączności dla Riese, o czym wiem na sto procent, ponieważ w tym miejscu zbiegały się kable łączące, kable łączności specjalnej, łączące Riese z Waldenburgiem. Na peronie, który jest w tamtym miejscu, była specjalna centralka, która łączyła tą główną linię właśnie łączącą obiekty Riese z pomieszczeniem zawiadowcy. Zawiadowca w Jedlinie Zdroju miał specjalne zadanie. Nadzorował nie tylko tą stację, nadzorował w jakimś sensie tą łączność, ale także nadzorował pewien dziwny obiekt. Obiekt, o którym wiemy tylko tyle, że gdzieś w tym rejonie się znajduje. Są to prawdopodobnie bardzo duże zbiorniki paliwa, paliwa lotniczego lub paliwa do rakiet. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym istnieje relacja, że zawiadowca z Jedliny dysponował skład z Wałbrzycha, przyjeżdżał maszynista ze składem dziesięciu wagonów, wprowadzał te wagony do podziemnego tunelu o długości tysiąca dwieście metrów, zostawiał te wagony na tydzień. W tym tunelu te wagony były załadowywane materiałami budowlanymi i maszynami, po czym zawiadamiał znowuż Wałbrzych, przyjeżdżał maszynista z parowozem, wyciągał ten skład i dostarczał go do Wałbrzycha Rosjanom. Z tego co wiemy, w akcji tej brali udział pracownicy cywilni polscy, nie było przy tym ani żołnierzy Wojska Polskiego, ani Rosjan. A gdzie jest konkretnie obiekt, nie wiemy, nie ma żadnych dokumentów, nie ma żadnych danych. Mam informację od starego kolejarza, który pracował tutaj po wojnie i który miał kontakt z zawiadowcą niemieckim tej stacji. Ten zawiadowca mówił o podziemnych zbiornikach. Oni się w tamtym okresie z niego śmiali, bo nie wierzyli, że coś takiego tu może być. Także jest to ciekawy asumpt do całości założeń Riese, do tego, co się tutaj znajduje i jak pewne obiekty y, potencjalnie nie mające związku z Riese mogą mieć bardzo istotny wpływ na Riese. Jeszcze jeden ciekawy aspekt sprawy. Stacja Jedlina Zdrój, dla miejscowości Jedlina Zdrój. Miejscowość liczyła kilka tysięcy mieszkańców, można do tego doszacować kuracjuszy, powiedzmy kilka tysięcy, no powiedzmy dziesięć do piętnastu tysięcy ludzi w danym momencie. Stacja ta, którą tu widzimy, potrafi obsłużyć wiele, wiele więcej osób potencjalnych podróżnych. Jest to stacja wielkości stacji węzłowej Jaworzyna Zdrój, Kłodzko Główne. Także w jakim celu i po co wybudowano tak duży obiekt z tak dużymi peronami, z tak dużą obsługą podróżnych. Jesteśmy na peronie drugim. To właśnie w tym miejscu tutaj była zabudowana szafka łączności specjalnej, tak zwana łącznica, której w tej chwili nie ma. Mam na to, mam te zdjęcie, jak ona wyglądała jeszcze kilkanaście lat temu, zanim została zdemontowana, powiedzmy ukradziona. Z tego miejsca było specjalne odgałęzienie do pomieszczenia zawiadowcy, gdzie miał wpięcie do tej łączności specjalnej.
Mamy za mną ciekawy napis. Ciekawy napis, Trzy światy, historia regionu, historia obiektu, nazwy trzech, trzy nazwy miejscowości obecnie, w której jesteśmy. Mamy pierwotną nazwę Bad Charlottenbrunn, nazwę obowiązującą po wojnie Zdrojowiec i mamy nazwę Jedlina Zdrój, która jest w tej chwili obecnej. Jest to znak i świadectwo zmieniających się losów i historii. Za moimi plecami pomieszczenie zawiadowcy stacji Jedlina Zdrój. To właśnie tutaj było pomieszczenie, z którego zawiadowca nadzorował nie tylko ruchem pociągów, ale także łącznością w zakresie połączeń i dysponowania składami, które przemieszczały się w obrębie Riese. On decydował o wjazdach do tych tuneli właśnie specjalnych, o których mówiliśmy. Być może o tym tunelu także w, między Wałbrzychem Dittersbach a Kamieńskiem. Nie ma nigdzie mowy o tym, żeby z Wałbrzycha było dysponowane te składy, a jest mowa o tym, że one były dysponowane z Jedliny Zdroju, właśnie z tego pomieszczenia. Znajdujemy się na terenie Zamku Książ. Jest to trzecie miejsce związane z Rüdigerem. I to takie najciekawsze miejsce związane z Rüdigerem. Z czym to się wiąże? Lokalizacja Rüdigera na Zamku Książ miała być ukończona według dokumentów niemieckich w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, pod koniec tego roku. Można domniemywać, że skoro założono taką datę, jeszcze było kilka miesięcy do końca wojny, obiekt został zrealizowany i ukończony, <clears throat> choć nie ma dokumentów na odbiór tego obiektu. Miała to być duża centrala telefoniczna, podobna do tej lokowanej w tunelu pod Wołowcem, tam gdzie byliśmy wcześniej. W jakim celu zrobiono taką centralę telefoniczną i po co ona była potrzebna akurat w tej lokalizacji? Jest to pewnie związane z tym, że Zamek Książ dysponował tymi czterema, czterema obiektami, o których wielokrotnie mówiłem, czterema obiekt kompleksami podziemnymi, między innymi obiektem badań studiów broni powietrznych, o czym mówi Mołdawa. I prawdopodobnie było to związane z ilością informacji, którą musiała przepływać między tymi ośrodkami a Berlinem, a także innymi ośrodkami badawczymi. Domniem, mamy takie domniemania, że była też łączność te, telewizyjna, była łączność dalekopis, dalekopisowa, była prawdopodobnie łączność faksowa, bo już były pierwsze faksy w tym momencie, były próby prowadzone z tym.
O co chodzi? Nie ma takiej możliwości, żeby w szybkim tempie przekazywać dokumentację papierową i być może ta dokumentacja papierowa miała też, znaczy nie być może, na pewno miała duży stopień tajności. Najłatwiejszym sposobem było przekazywanie tej dokumentacji, wymiany informacji między, między tymi ośrodkami badawczymi poprzez właśnie drogę łączności specjalnej. Mamy, łącz, mamy łączność specjalną na Książu, mamy tą centralę właśnie Rüdiger, mamy łączność specjalną w obrębie tunelu pod, na Wołowcu, mamy łączność specjalną w Jedlinie Zdroju. Wiemy o tym, że dochodziła ona do Kolc i prawdopodobnie tam wchodziła w głąb podziemi Riese. Mamy taki obiekt łączności specjalnej w Świdnicy, Świdnica dwa, Schweidnitz dwa. Mamy taki obiekt łączności w Rzeczce, niedaleko podziemi Rzeczki. Także to są te nasze obiekty łącznościowe związane z kryptonimem Rüdiger. Jest drugi aspekt tego samego kryptonimu, to jest aspekt badań atomistycznych, które były wykonywane gdzieś w Wałbrzychu, w Waldenburgu, w podziemiach starej kopalni. Są zeznania świadka, który rozmawiał z fizykiem rosyjskim Frołowem, to właściwie Rosjanie go przesłuchiwali, bo on był fizykiem z Drezna, przywiózł do Waldenburga akcelerator i ten akcelerator miał być właśnie zabudowany w jednej z kopalń. Świadek miał po, po wyjściu z dworca, założono mu kaptur na głowę, wożono go pół godziny po mieście, dowieziono do jakiegoś garażu, wysadzono w tym garażu i przeprowadzono do podziemi kopalni. W momencie, kiedy Rosjanie go przywieźli z powrotem po wojnie do Wałbrzycha i chcieli, żeby ustalił miejsce, gdzie to się znajdowało, nie był w stanie wskazać po prostu tego miejsca. To nie była kwestia lat, które minęły, tylko kwestia tego, że po prostu tak go, tak go po prostu obwieziono po tym mieście, że nie mógł się zorientować w terenie, gdzie to było. Byliśmy na Górze Parkowej. To prawdopodobnie to jest właśnie ten obiekt, gdzie go przywieziono, ten teren. Pod Górą Parkową mamy cztery kopalnie, dawne poniemieckie, które zostały wyeksploatowane. Nie by istniała wtedy jeszcze metoda górnicza polegająca na podsypywaniu starych wyrobisk nieużywanych, także te wyrobiska prawdopodobnie stały puste. Nie było dużym problemem, żeby te wyrobiska połączyć w większe sale i umieścić tam pewne laboratoria. Człowiek, który przywiózł ten cyklotron, stwierdził, że podziemia były dozorowane, były specjalne przepustki metalowe perforowane, że była w tych podziemiach telewizja, że podziemia nadzorowali ludzie z S S oznaczeni specjalnymi znaczkami Ahnenerbe, czyli specjalnego, specjalnych jednostek wojskowych niemieckich, które zajmowały się tajnymi projektami badawczymi.
Co ciekawego, on powiedział, że już jeden cyklotron tam działał i funkcjonował, on przywiózł drugi, który został przekazany właśnie na cele tych badań w Waldenburgu. Mam dodatkowe świadectwo z wywiadu brytyjskiego, gdzie pewien człowiek stwierdza, iż został wysłany do Wałbrzycha na podstawie podsłuchu brytyjskiego, wywiadu brytyjskiego, że pewien człowiek odpowiedzialny za badania dla Rzeszy został wysłany do Waldenburga w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdzie odbywały się eksperymenty nowej broni i on stwierdził, że eksperymenty wypadły pomyślnie i broń działa. Nie wiemy, jaka to broń była i nad czym prowadzono eksperymenty. Temat Rüdigera krąży od jakiegoś czasu. Większość badaczy się tym zajmuje i próbuje ustalić, gdzie jest, gdzie jest ten kompleks. Jest właśnie te wiele teorii się <laughs> spier-, spierają się między sobą badacze, czy to jest tylko i wyłącznie centrala telefoniczna, czy to jest laboratorium atomistyczne, czy to jest tylko Wołowiec, a może Książ. Próbuję ustalić, bo to jest mój temat od wielu lat, co jest faktycznie z tym Rüdigerem, gdzie on się ukrył i gdzie on, gdzie on jest ulokowany i czy, czy, czy te trzy wersje, które żeśmy przedstawili, są rzeczywiste i istnieją. Wiele wskazuje na to, że tak jest i że, to, że te trzy obiekty są. A że są, to to wskazuje na to, że po prostu bardzo ważnym obiektem było Riese, istotnym w Rzeszy i w tym, w tym momencie właśnie końca wojny i zagrożenia ze strony aliantów z zachodu i wschodu i ulokowania właśnie ostatniej nadziei niemieckiej właśnie na terenie Dolnego Śląska. Obręb olbrzyma Riese to nie jest tylko to, co widzimy w tej chwili, czyli Włodarz, Osówka, Rzeczka, tereny Gór Sowich. Według mnie założenia Riese obejmowały tereny od Jeleniej Góry, praktycznie po Złoty Stok i także nie brane pod uwagę w tej chwili przez większość badaczy tereny Czech. Mamy kontakt z pewnymi stowarzyszeniami w Czechach i z pewnymi osobami po stronie czeskiej. Są obiekty Riese po stronie czeskiej. Będzie to upubliczniane, robimy, no, robimy pewne badania i pewne kontakty związane z istnieniem Riese po stronie czeskiej. Co my widzimy? Widzimy właśnie to, co jest na Osówce, na Rzeczce, na Włodarzu. Temat jest głębszy. Temat jest głębszy, dlatego że obejmuje nie tylko to, co nam pokazano i co nam zostawiono, abyśmy widzieli. Obejmuje to, co jest pod ziemią, gdzie pracowali więźniowie w, w działających obiektach. Wiemy o tym, że były takie obiekty podziemne, gdzie były już zainstalowane maszyny i gdzie była prowadzona na przykład produkcja. Człowiek zeznaje, że pracował przy maszynach konkretnej firmy, która szwajcarskiej, które produkowały super precyzyjne koła zębate. Czy te koła były produkowane do sprężarek, czy do jakiegoś innego rodzaju broni, nie wiemy. Ale pracował, pracował w podziemnej hali na jednym z niższych poziomów kompleksu, gdzie było ogrzewanie, gdzie była woda, gdzie była po prostu wszystko wykon-, wykonane łącznie z oświetleniem i funkcjonowało.
Czy tylko produkcja? Nie, na pewno nie produkcja. Wiemy o magazynach, wiemy o magazynach broni, o magazynach paliw, o magazynach żywności. Możemy domniemywać, że były to też magazyny dzieł sztuki i innych obiektów kultura, kultury, nie tylko niemieckiej, ale w ogóle europejskiej. A czy mogło być Riese? Mogło być ośrodkiem nie tylko właśnie produkcji, nie tylko ośrodkiem ostatniej kwatery, jak gdyby ukrycia się władz Rzeszy. Było także według informacji, które uzyskałem od pewnej osoby, która, której przodkowie, znaczy jego dziadek był związany z dowodzeniem na Dolnym Śląsku niemieckim, powiedział, że Riese miało być arką. Miało być miejscem jak gdyby ukrycia tego, co byśmy schowali na arce, czyli ostatnich rzeczy, które mogą się nam przydać po potopie, po jakimś tam końcu świata, jak oni to mogli domniemywać po wejściu Rosji. E, czyli zresztą on twierdził, że pewne obiekty były przeznaczone jako typowo magazynowe, jedne, inne miały być jako produkcyjne, jeszcze inne jako kwatery. E, faktycznie mamy, mamy rozczłonkowaną produkcję po terenie Riese, mamy rozczłonkowane miejsca ukrycia dóbr, mamy rozczłonkowane miejsca, gdzie mogli być ukryci ludzie. Między innymi takim obiektem właśnie, takie obiekty lokujemy w rejonie Jedliny Zdroju, o której się mało mówi, na co mogłaby wskazywać właśnie stacja w Jedlinie Zdroju i to, jak ona została wybudowana i na jakie potrzeby. Domniemamy, że gdzieś w tym rejonie musi istnieć obiekt właśnie w celu ukrycia wielu, wielu osób. Jest tam właśnie też ten temat związany z paliwem dla pewnych, czy dla pojazdów, czy dla lotnictwa. Co potwierdza wielkość olbrzyma. Na całym tym terenie była prowadzona działalność górnicza, począwszy od działalności wydobycia srebra, ołowiu, skończywszy na, na wydobyciu węgla. Były przygotowane po prostu jak gdyby podziemia, które można było wykorzystać, zaadoptować, poszerzyć, rozbudować na potrzeby właśnie Riese, nie? Takie, takie podziemia mamy właśnie od Złotego Stoku praktycznie aż po Jelenią Górę. Istnieje bardzo dużo starych kopalń, o których nawet w tej chwili nie wiemy, które miały być wykorzystane. Czy takie kompleksy mogą być połączone między sobą w jakiś sposób na takim dużym obszarze? No, jeżeli popatrzymy pod względem komunikacji podziemnej, uważam, że wszystkie nie, chociaż mam pewne informacje na sto procent, że wszystkie obiekty typu Włodarz, Osówka, Rzeczka były połączone połączeniami podziemnymi. Mam tą informację od człowieka z górnictwa, który był tam w tych podziemiach z Rosjanami. Był w specjalnej komisji, która w pewnym okresie robiła penetrację podziemi na Włodarzu i tak dalej. I ten człowiek twierdzi, że istnieje połączenie między tymi kompleksami. Niestety nie zostanie to udostępnione publicznie, w związku z tym, że prawdopodobnie leżą tam tysiące zwłok, a nikt nie będzie chciał, żeby to zostało pokazane i udokumentowane. Patrząc na Ludwikowice, możemy powiedzieć, że jest to taki jeden z pewnych bardziej istotnych elementów Riese.
Z tego względu, że no, mieliśmy tam tą dużą kopalnię, która w pewnym okresie została według mnie celowo zamknięta. Czy celowo zrobiono ten wybuch metanu, który w którym zginęło stu kilkunastu górników? Myślę, że nie, że to tylko było pretekstem do zamknięcia kopalni. To był okres, kiedy właśnie przekształcano pewne obiekty pod działalność produkcyjną wojskową lub inną dla, dla celów wojska. I właśnie wojsko przejęło obiekt w Ludwikowicach. Co tam produkowano? Wiem na sto procent, że produkowano materiały wybuchowe dla saperów, dla, dla górnictwa, dla wojska. Czy produkowano też uran? Podejrzewam, że w Ludwikowicach produkowano kostki uranowe do badań, do wstępnych, powiedzmy nie reaktorów, ale stosów atomowych. Jeden z takich stosów atomowych był prawdopodobnie przygotowywany na terenie Książa. Tu prawdopodobnie miano, miano prowadzić badania z wykorzystaniem właśnie próby przy stosie atomowym. Wiemy, że tego nie dokonano, dlatego że obiekt nie promieniuje. Jednak wszystko wskazuje na to, popatrząc przez analogię na taki sam obiekt w Niemczech, że jest to obiekt stosu. Nazywało to się Uran Machine i polegało na tym, że w pewnym takiej konstrukcji betonowej układano płyty grafitu, w których były wkładane w otwory kostki lub kulki uranu. Przekładano to jak wafle. Było, było odpowiednio chłodzone i z tego była, była wywoływana reakcja łańcuchowa, kontrolowana, z której można było otrzymać jakiś tam prąd, ewentualnie no, badać samą reakcję. Myślę, że takie badania atomistyczne, nie tylko właśnie, właśnie w kompleksie Digera pod, w centrum Wałbrzycha, ale także właśnie w tym obiekcie w Książu były prowadzone. Sam kompleks Książa, to co powiedziałem wcześniej, jest rozległy na terenie od Świebodzic praktycznie aż po Lubiechów, po Wałbrzych i po Palmiarnię w Lubiechowie. Są to cztery kompleksy podziemne ukryte nie tylko pod zamkiem, bo zajmujemy się zamkiem, w większości mówimy o zamku. Pod zamkiem jest jeden kompleks, a mamy jeszcze trzy kompleksy. One są ze sobą połączone, tak, i mają jeden wspólny centralny dworzec. Wielce prawdopodobne są połączenia kolejowe pod Wałbrzychem, podziemne. Są te połączenia z tak zwanego dworca centralnego w Wałbrzychu do mm, Świdnicy i dalej, być może na Wrocław. Jest połączenia dwa y, linii kolejowej na Zamek Książ. Jest połączenie w stronę Ludwikowic Kłodzkich. Podziemne linie kolejowe. Na czym to opieram? Było takie zeznanie świadka, który mówił o tym, że kobiety, która pracowała pod ziemią i przeładowywała z wagoników kolejek wąskotorowych górniczych, przeładowywali urobek na wagony normalnotorowe torowe pod ziemią. W tunelach podziemnych kolejowych. Dlaczego budowali połączenia podziemne? Bo wiedzieli, że może być prowadzona wojna, wojna totalna. Wojna totalna właśnie z użyciem broni atomowej.